Witaj mój synu, dziś przynoszę ci kolejne orędzie od Boga. Zostaw likę pod tym filmem, zostawię link przypięty w komentarzu, jeśli chcesz wesprzeć kanał. Pamiętaj, kiedy pomagasz innym, Bóg daje ci podwójnie. Amen. Boże przesłanie dla ciebie na dziś. Ta wiadomość jest ważna. Wkrótce zbliży się do ciebie ktoś z bardzo negatywną energią. Posłuchaj znowu. Wkrótce podejdzie do ciebie ktoś z bardzo negatywną energią. Ukochany syn. Zgorzkniali i negatywni ludzie nie szukają dobra, zamiast tego nieustannie szukają rzeczy, które mogą mówić o tobie źle. Celowo szukają wad i wad, a następnie zwracają uwagę nawet na drobne rzeczy. Mogą nawet projektować to na ciebie, nazywając to negatywnym. Kiedy cała ich rozmowa i postawa są wypełnione wyłącznie negatywnością. Często są niegrzeczni, krytyczni, a nawet obłudni. Dzieje się tak z powodu ich nieszczęścia, a poniżanie cię w jakiś sposób sprawia, że czują się lepsi. Dlatego zawsze miej świadomość, że prędzej czy później wejdziesz w interakcję z tego typu osobami. Ta osoba będzie próbowała porozmawiać o wszystkim negatywnym, co wydarzyło się w jej życiu. Ta osoba może być nawet blisko ciebie. Tacy ludzie są zdeterminowani, żeby cię poniżyć, skupiają się na tym, abyś czuł, że nic nie robisz. Skupiają się na wywołaniu poczucia winy. Tak bardzo, jak im się to podoba, nie poświęcaj im uwagi, jakiej chcą. Jeśli pokażesz im, że jesteś emocjonalny i że wszystko, co do ciebie mówią, rani cię, dasz im moc dalszego zatruwania twoich myśli. Nikt nie zna prawdziwego ciebie. Nikt nie wie, przez co przeszedłeś, aby znaleźć się tu, gdzie jesteś. Stań na swoim i nie daj się nikomu poniżyć. Jeśli ta wiadomość dotrze do ciebie, chcę, żebyś o tym pamiętał. Kiedy ludzie zachowują się podejrzanie w stosunku do ciebie, pozwól na to. Kiedy ludzie zdradzają twoje zaufanie, pozwól na to. Ale nigdy, przenigdy nie zniżaj się do ich poziomu.
Twoje wybory są bezpośrednim odzwierciedleniem tego, kim oni są, a nie kim ty jesteś. Nieważne jak zły, zraniony lub rozczarowany możesz być, aby nie dopuścić do tego, by cię zgorzkniały, pamiętaj, aby je zawieść. Ojcze Niebieski, ogarnij nas spokojem i miłością, aby nasze umysły były spokojne. Przerwij każdy łańcuch negatywnych myśli. Pomóż nam uwolnić się od każdego, kto próbuje nas poniżyć. Mów o pomyślności i pozytywności w naszym życiu. Oby wszystko, co wychodzi z naszych ust, było pozytywne. Oświadczamy i postanawiamy, że wszystkie twierdze w naszym życiu, stworzone przez negatywne myśli i wzorce, zostaną złamane w potężnym imieniu Jezusa. Amen. Powtórz następujące afirmacje, aby zamanifestować to przesłanie. Potwierdzam, że mam mnóstwo pozytywnej energii. Wierzę, że jestem odpowiedzialna za swoje szczęście. Wybieram pozytywne reakcje w każdej sytuacji. W potężnym imieniu Jezusa, jestem wolny, szczęśliwy, a Bóg jest ze mną. Amen. Jeśli dzisiaj wierzysz w Słowo Boże dotyczące Twojego życia, subskrybuj nasz kanał i zostaw swoje amen w komentarzach. Bóg zapłać dziś i zawsze.